Wie pan, Polska nie jest krajem takim jak Izrael, gdzie co chwila są zamachy i w związku z tym trzeba identyfikować zwłoki, jest specjalny oddział, tak, który się tym zajmuje.
Cztery miesiące.
Polska jest krajem e, e, spokojnym, tak. Po katastrofie w, w Lesie Kabackim e, że trzydzieści procent ciał nie zostało w ogóle zidentyfikowanych. E, to była presja rodzin, e, e, żeby pojechać do Moskwy, e, żeby być tam, żeby być z najbliższymi i te, tak jak powiedziałem, siedemdziesiąt pięć e, zwłok zostało przez rodziny zidentyfikowanych, pewnie w tych emocjach także mylnie. Ale proszę sobie wyobrazić urzędnika, który staje naprzeciw e, e, rodziny e, w żałobie, w, e, w lęku, w strachu, w, e, w, w tym doświadczeniu rozpaczy, tak?
Rozpaczy.
I mówi, poczekajcie, poczekajcie z tym pogrzebem. Pogrzeb jest ele- kulturowym elementem i emocjonalnym elementem jakiegoś zamknięcia, tak? Częściowego, bo to się nigdy nie zamyka.
Czyli tragedia grecka, panie ministrze.
W jakimś sensie tragedia grecka i może dzisiaj po siedmiu latach my to możemy powiedzieć.
Tak źle i tak niedobrze.
Może trzeba było powiedzieć rzeczywiście, e, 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 wstrzymajmy te pogrzeby, ale presja przez wszystkich Polaków była tak silna, żeby to zrobić, że staraliśmy się służyć Polakom, tak? Teraz możemy przeprosić, że nie zostało to w pełni, także nie, nie, nie z naszej winy Rosjanie przy tym pracowali.
Co by pan zrobił inaczej?
Nie chcę zwalać winy.
Co by pan zrobił inaczej dziś, jak pan o tym myśli?
Wie pan, to bardzo, bardzo trudne pytanie jest, tak? No bo dzisiaj wiemy wiele więcej, tak?
Oczywiście.
I dzisiaj być może o, odbywalibyśmy rozmowę z każdą rodzin i da, zawsze rodzina musi mieć prawo wyboru. I dawalibyśmy prawo wyboru, tak? I po, postawione byłoby pytanie, czy e, e, sprawdzać, czy nie.
PiS, bo PiS nie pyta, robi ekshumację, nie pyta, tak?
Nie, moim zdaniem trzeba pytać rodzin i to była podstawowa, moralna przesłanka tamtego czasu. Zrobić to, czego rodziny oczekują. Tak jak ktoś mnie pyta politycznie, trzeba było się nie zgodzić na to, żeby e, e, pochować Lecha Kaczyńskiego na Wawelu. A jaka tu jest rola urzędników, żeby mówić, że się nie zgodzić? Było oczekiwanie rodziny, było ustalenie e, z Kościołem.
Z Kościołem.
Nic nam do tego. To była, pod, to była podstawowa misja naszego działania. Służyć rodzinom. Jeśli były błędy, można tylko przeprosić, ale Ewie Kopacz też trzeba podziękować za jej ludzką, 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 wspaniałą postawę e, wtedy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Michał Boni. Będzie pan z tym żył, naprawdę. To jest taki moment, który pana
Żyje i to wraca w snach, to wraca w snach, to wraca w dramatach. To, to nie jest takim, to, to nie są takie sprawy, nad którymi można przejść tak sobie, tak? Bo myśmy wtedy, wykonując te zadania, byli nie tylko urzędnikami, tylko byliśmy także ludźmi i przyjac- przyjaciółmi wielu osób, które wtedy zginęły.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.